W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kolejne dziesięć niepozornych fotografii, które skrywają przerażające historie. Usłyszycie o zdjęciu pierwszej damy z mordercą oraz oświadczynach zakończonych tragedią. Zaczynamy. Numer dziesięć. Domówka. To zdjęcie wygląda na zwykłe selfie zrobione w trakcie domówki. Organizatorem imprezy był siedemnastoletni Tyler Hadley, widoczny na zdjęciu po prawej, który mieszkał z rodzicami w małym miasteczku na Florydzie. Chłopak nie był popularnym dzieciakiem, ale gdy puścił na Facebooku informację o tym, że ma wolną chatę, w domu zjawiło się ponad sześćdziesiąt osób, wśród nich wielu nieznajomych. Impreza trwała w najlepsze, a w mieszkaniu panował ogromny bałagan. Tyler w ogóle się tym nie przejmował i świetnie się bawił. Zapytany o to, gdzie są jego rodzice, twierdził, że wyjechali. Innym gościom mówił, że mieszka samotnie. W pewnym momencie poprosił na bok swojego najbliższego kolegę Michaela i powiedział mu, że tak naprawdę zamordował swoich rodziców. Chłopak nie chciał w to uwierzyć, więc Tyler zaprowadził go do sypialni. Pod stertą śmieci i porozwalanych mebli leżały dwa ciała. Przerażony Michael postanowił zrobić sobie zdjęcie ze swym najlepszym przyjacielem, gdyż wiedział, że nigdy więcej go nie zobaczy. Opuścił imprezę i zadzwonił na policję, która po kilku godzinach rozbiła domówkę i odnalazła ciała. Okazało się, że Michael od wielu lat cierpiał na różne problemy psychiczne oraz zażywał narkotyki. Obecnie odsiaduje dożywocie. Numer dziewięć. Dzieci na sprzedaż. Na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że to zdjęcie to zwykły żart. Niestety sytuacja była śmiertelnie poważna. Fotografia z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku przedstawia czwórkę dzieci, chłopca i trzy dziewczynki, a za nimi z obróconą głową stoi matka. Obok widzimy ogłoszenie, że dzieci są na sprzedaż. Kobieta to Lucille Chalifoux. Wraz z mężem żyła na granicy ubóstwa. Parze groziła eksmisja i postanowiła pozbyć się swoich dzieci. Niestety w ciągu dwóch lat cała czwórka wraz z piątym, jeszcze nienarodzonym wtedy dzieckiem, trafiła do nowych domów. Rayan i Milton zostali sprzedani rodzinie Zoidmanów, gdzie byli zmuszani do długich godzin pracy na polu. Właściciel farmy nieraz nazywał ich niewolnikami i żeby uniemożliwić ucieczkę, pętał dzieci łańcuchami w stodole. Jedna z sióstr wychowywała się niedaleko i czasem odwiedzała rodzeństwo. Z pozostałymi dwoma dziewczynkami na wiele lat stracono kontakt. Co ciekawe, gdy matka wyszła na prostą, dorobiła się kolejnej czwórki potomków. Nigdy nie przeprosiła sprzedanych dzieci. Numer osiem. Opuszczony most. trzynastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku dwie przyjaciółki, trzynastoletnia Abby Williams i czternastoletnia Libby German, wybrały się do lasu, żeby zobaczyć opuszczony most. Było to miejsce, w którym nastolatkowie nieraz robili sobie klimatyczne zdjęcia na Instagrama. Niestety, dziewczynki nigdy nie wróciły do domu. Tego samego dnia zgłoszono zaginięcie, a następnego dnia znaleziono ich ciała. Zdjęcie, które widzicie na ekranie, było zrobione chwilę przed tragedią.
Morderca nie pozbył się telefonów dziewczynek i co najciekawsze, jednej z nich udało się go uchwycić na krótkim wideo. Nagrała film, w którym tajemniczy mężczyzna idzie mostem i mówi o czymś na dole wzgórza. Opuszczony most nie był na popularnej trasie wycieczek, więc ciężko powiedzieć, czy spotkanie było zupełnym przypadkiem. Niestety, to nie wystarczyło, by go namierzyć, a sprawa do dziś pozostaje nierozwiązana. Numer siedem. Zdjęcie z mordercą. Parada trzeciomajowa w Chicago to jedna z większych imprez organizowanych przez Polonię. Odbywa się od roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego w sobotę najbliższą dniu trzeciego maja. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym marszałkiem odpowiedzialnym za organizację imprezy został mianowany John Wayne Gacy. Pełnił tę rolę do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, wtedy też miał okazję spotkać się z pierwszą damą Stanów Zjednoczonych, Rosalynn Carter. To wydarzenie zostało uwiecznione na zdjęciu, które widzicie właśnie na ekranie. Jeśli interesują Was tematy kryminalne, to możecie kojarzyć nazwisko tego mężczyzny. John Wayne Gacy był szanowanym członkiem społeczności, jednak w tamtym czasie miał już na swoim koncie dwadzieścia ofiar, głównie nastoletnich chłopców. Nieraz nazywa się go morderczym klaunem, gdyż często odwiedzał hospicjum przebrany za klauna Pogo. Podobno czasem zakładał ofiarom kajdanki, udając, że to magiczna sztuczka. Jego ofiarą padły przynajmniej trzydzieści trzy osoby. Numer sześć. Podwodne zdjęcie. To zdjęcie przedstawia niezwykle romantyczne oświadczyny. Steven Weber wraz ze swoją dziewczyną wybrali się do podwodnego hotelu w Tanzanii. Okna zanurzonego w wodzie pokoju wychodziły na morskie głębiny. Mężczyzna postanowił podpłynąć pod jedno z okien i pokazał dziewczynie ręcznie napisaną wiadomość oraz wyciągnął pierścionek. Niestety nigdy się nie wynurzył. Dziewczyna oczekiwała na jego wypłynięcie, by móc powiedzieć tak, jednak na miejsce trzeba było wezwać pomoc. Gdy ta przybyła, było już za późno. Numer pięć. Dzikie dziecko. Ta z pozoru zwykła dziewczynka to Ginny Wiley, jedno z tak zwanych dzikich dzieci, czyli dzieci wychowanych podobnie do zwierząt. Urodziła się w patologicznej rodzinie, w której rządził psychopatyczny ojciec. Ginny przez trzynaście lat żyła w ciemnym, zamkniętym pomieszczeniu. Często była przywiązywana do krzesła. Była niedożywiona, nie nauczono jej mówić ani poprawnie jeść. Ojciec oraz brat warczeli na nią, gdy próbowała z nimi rozmawiać. Ograniczono jej także kontakt z matką. Gdyby nie zbieg okoliczności, tak potoczyłaby się pewnie reszta jej życia. W październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku jej matka zabrała ją do ośrodka pomocowego w Los Angeles. Kobieta była praktycznie ślepa i przypadkiem z córką weszła do pokoju, w którym byli pracownicy opieki społecznej. Początkowo lekarze byli przekonani, że dziecko ma jedynie sześć lat. Gdy prawda wyszła na jaw, wszyscy chcieli ją zbadać. Przez kilka lat Ginny przebywała pod opieką różnych lekarzy. Następnie trafiła do kilku rodzin zastępczych, które zamiast opieki również potrafiły się nad nią znęcać. Ostatecznie przeniesiono ją do zamkniętego ośrodka.
Ginny nigdy nie nauczyła się w pełni mówić. Dzień przed rozpoczęciem rozprawy jej ojciec popełnił samobójstwo. Numer cztery. Uprowadzona. Dziewczyna widoczna na zdjęciu pomimo swojego nietypowego stroju nie jest członkiem sekty. To Elizabeth Smart, która została uprowadzona. Chusta miała ukryć jej tożsamość, ale zacznijmy od początku. Gdy Elizabeth miała czternaście lat, do domu, w którym mieszkała, włamał się pewien mężczyzna. Zakradł się do pokoju, w którym spała wraz z dziewięcioletnią siostrą. Włamywacz wyciągnął nóż i kazał Elizabeth iść ze sobą, grożąc, że inaczej zabije jej rodzinę. Przerażona dziewczyna posłuchała, jej siostra szybko pobiegła obudzić rodziców. Początkowo myśleli, że wszystko jej się przyśniło, jednak po Elizabeth nie było śladu. Porywaczem był sekciarz i uliczny kaznodzieja Brian David Mitchell, który jakiś czas wcześniej wykonywał w domu drobne remonty. Wtedy upatrzył sobie Elizabeth i wraz ze swoją partnerką zaplanował porwanie. Mitchell uznał, że Elizabeth jest jego nową żoną. Dziewczyna była gwałcona i grożono jej śmiercią. Udało się ją uwolnić dopiero po dziewięciu miesiącach. Porywacz został skazany na dożywocie. Numer trzy. Fat Man. Na tym niepozornym zdjęciu widzimy uśmiechniętego mężczyznę, który w ręce trzyma przedmiot przypominający akumulator samochodowy. To fizyk jądrowy Harold Agnew, a tajemnicza skrzynka to rdzeń bomby atomowej Fat Man, która została spuszczona na Nagasaki w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W wyniku eksplozji zginęły siedemdziesiąt cztery tysiące mieszkańców, dalszych czterdzieści pięć tysięcy zmarło później. Jak przeczytamy w serwisie na temat, Agnew był na pokładzie samolotu, który spuścił bombę na Hiroshimę. Leciał w charakterze obserwatora naukowego. Numer dwa. Zapaśniczka. Ta meksykańska zapaśniczka wygląda jak jeden z przeciwników Power Rangers. Niech jednak nie zmylą was pozory. Za tym kolorowym kostiumem kryje się mroczna przeszłość, a Juana Barraza, widoczna na zdjęciu, stała się słynną morderczynią staruszek. Gdy kobieta miała dwanaście lat, jej matka alkoholiczka sprzedała ją sąsiadowi za trzy piwa. Dziewczyna była bita i gwałcona, a dwa lata później doczekała się pierwszego dziecka. W sumie miała czworo dzieci. Nie nauczono jej czytać i pisać, pomimo tego była twardą kobietą i postanowiła zostać zapaśniczką. Jej matka nigdy nie przeprosiła jej przed śmiercią, dlatego Juana zaczęła mścić się na bezbronnych staruszkach. Zabiła od szesnastu do siedemnastu kobiet, najczęściej podawała się za pracownicę opieki społecznej. Z domów zabierała dewocjonalia, które traktowała niczym trofea. Co ciekawe, nie okradała swoich ofiar z pieniędzy. I numer jeden. Hello Kitty. Jest to chyba najbrutalniejsza z historii z dzisiejszego odcinka. dwudziestotrzyletnia Fan Man Yi pracowała jako hostessa w jednym z nocnych klubów. Dziewczyna była uzależniona od narkotyków i dorabiała jako prostytutka. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym zabrakło jej pieniędzy, postanowiła okraść znajomego dealera. Niestety została złapana, a mężczyzna nie miał litości. Wraz z dwójką znajomych porwali ją i zamknęli w swoim mieszkaniu.
Przez miesiąc była bita i torturowana. Gdy zmarła, gangsterzy postanowili pozbyć się jej ciała. Jej odciętą głowę włożyli do pluszowej zabawki Hello Kitty. W domu była jeszcze jedna osoba, czternastoletnia partnerka jednego z gangsterów. W zamian za ochronę zgłosiła sprawę na policję i dzięki temu wykryto zbrodnię. Najmłodszy z porywaczy miał dwadzieścia jeden lat, a najstarszy trzydzieści cztery. Wszyscy zostali skazani na dożywocie. I to już wszystkie zdjęcia na dziś. Które z nich najbardziej Was zaskoczyło? Znacie może jeszcze jakieś inne podobne fotografie? Napiszcie w komentarzach, a my widzimy się wkrótce. Piona.